Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku buty MVP tego sezonu, bo po tym, co zrobił dzisiaj, no to niemożliwe, żeby nie dostał MVP. Bez niego drużyna Denver byłaby jedną z najgorszych drużyn w lidze. Z nim jest topką ligi i no 30, 31, 21, 22 to są liczby z kosmosu. I myślę, że to skończyło jakiekolwiek <laughs> szanse SGA na MVP, bo bez niego Oklahoma dalej byłaby kozacka. Byłaby w playoffach. Bez niego, a z nim po prostu jest na pierwszym miejscu, więc myślę, że drop o 3 pozycje byłby bez niego. Bez Jokicza byłby drop o 15 pozycji. No, jakby był spadek z ligi, to by zanotowali spadek. Niestety, taka jest rzeczywistość, a no, wartościowym to on jest graczem. Ale przejdźmy już do jego butów. Ale zanim to zrobimy, zasubskrybujcie ten kanał i pamiętajcie jeszcze polubić ten film i lecimy z materiałem. Buty Jokicza, tak. Pierwsze parę kwestii, które wymienię. Kleją zaskakująco dobrze. Jeśli szukasz butów z dobrą trakcją, uważam, że jest to spoko opcja. Jest to opcja dość ciekawa, bo buty naprawdę trakcję mają fajną. Jeśli chodzi o inne aspekty tych butów, no to tutaj pojawia się kilka problemów, ponieważ amortyzacja tak naprawdę jest dość twarda. Lądujemy w tych butach dość twardo, sztywno i nie jestem do końca fanem tego rozwiązania. Czy więcej poduch, nie wiem, jakaś pianka? Nie mam pojęcia. Ja uważam, że ogólnie coś tu powinno się wymienić, bo Jokic zazwyczaj grał w takich, on grał w GT Jumpach, w czymś tam jeszcze, więc w butach, które jednak tej amortyzacji miało dość dużo, więc tutaj dla mnie jest zaskoczenie, że ta amortyzacja w tej linii jest taka dość mizerna. Dodatkowo, jeśli chodzi o cholewkę. W cholewce jest ten problem, że nie mówię o moim CW, które uważam, że jest najładniejszym CW, że ono dość słabo będzie oddychać. Materiałowo fajnie, ogólnie wszystko kozacko i wizualnie też mi się to podoba, ale jeśli chodzi o oddychanie, no to tak nie do końca.
Jeśli chodzi o tutaj wygodę i tak dalej tego buta, to tutaj wewnątrz jest wygodnie, ale potrzeba troszkę czasu, żeby się ułożyła stópka tutaj, jeśli ma ktoś problemy z Achillesem, tak jak ja. Pierwsza gra mnie trochę podrażniła, drugą coś tam jeszcze czułem, a trzecia już dalej to tam już szło, więc tutaj nie było problemu. Język bardzo miły, bardzo, bardzo, bardzo miły, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Jeśli chodzi o sznurowadła, no je bym wymienił, nie są najgorsze, ale one, jak masz mokre ręce, spocone po prostu dłonie i wiążesz te buty, one łapią wilgoć bardzo. Na dusznej hali myślę, że będzie tragedia i po prostu wtedy się rozwiązują. Więc je bym wymienił, bo są zbyt takie puchate i za bardzo tą wilgoć łapią i to jest zdecydowany minusik. Jeśli chodzi o lockdown stopy, to powiem szczerze, że spodziewałem się, że będzie jakiś przekosmiczny, no bo but jest dość twardą, ma cholewkę. Ta skóra jest miękka tak naprawdę, jak na skórę jakby była, ja nie wiem, porównywać do lat 2000, ale spodziewałem się mocniejszego. Ten lockdown, nie odbierzcie mi źle, ten lockdown jest dobry, jest porządny, jest, uważam, jednym z lepszych, ale spodziewałem się jakiegoś genialnego, tak spodziewałem się czegoś na poziomie Kobe 6, więc tutaj raczej na luzie. Ja wokół kostki nie zawiązuję tak mocno tych butów na to ostatnie tutaj. Ja tutaj najważniejsze dla mnie, żeby śródstopie było ściągnięte, ponieważ ja mam bardzo wysokie podbicie i dla mnie najważniejsze jest dopasowanie tutaj na śródstopiu. Tu dalej to tak przy kostce to już mi to nie zmienia, bo mogę tutaj mieć mocno zawiązane i tak nogę skręcę, jak tu mi będzie latać. Więc no, ja na to zwracam uwagę bardzo. Overall, jakbym miał ocenić te buty, to jest tak, uważam, że jeśli jesteś oldschoolowcem, który bardzo chce mieć buty wysokie, to w tym momencie chyba najlepsza opcja na rynku to i dejmy Expectly ósemki te wysokie, bo reszta rynku wysokich butów praktycznie nie istnieje. Więc szczerze, Expectly, no już jest coraz ich mniej na rynku, więc też problem. I jak szukasz wysokich butów, ja bym szedł w te. I to nie dlatego, że uwielbiam Jokicza, ale tak, szedłbym w te. Ja je będę czasami sobie zakładał, ponieważ lubię je. Po prostu je lubię. Dobra, z mojej strony to już wszystko. I do zobaczenia w jutrzejszym odcinku, tak, bo w czwartek nie było, więc będzie jutro i będzie to topka butów na outdoor na ten sezon, bo jest 17 stopni dzisiaj. Nara!